Jak za pomocą tej papy możemy wykonać bardzo efektywnie i skutecznie obróbkę komina. Nexler Stick, papa, o której mówię, ma tak skomponowaną bitum, że zachowuje bardzo wysoką elastyczność. Ona oczywiście bardzo dobrze się klei. I teraz uwaga, nie nacinam tego w ten tradycyjny sposób, o którym mówiłem. Ja muszę trochę popracować nad tą papą, ja nie robię tego gwałtownie, ale możecie zobaczyć, zapraszam, żeby sobie podejść i dotknąć, jak wygląda to połączenie. Nie mamy tego elementu, że papa nacięta, zawsze będziemy mieli tu dwa otwory. I to są potencjalne miejsca przecieku takiej papy. Na dachu przy 20, 23 stopniach, przy nasłonecznieniu to w ogóle nie ma znaczenia. Akurat my na hali mamy te 17 stopni, czyli taką graniczną temperaturę, gdzie uzyskujemy elastyczność tych pap. Widzicie, że to wyklucza w zasadzie główny problem, z jakim się spotykamy na dachach obróbkowych, na izoklinach, gdzie występuje najczęściej przeciek.